Cześć, z tej strony Dziki Wędrowca, podążając śladami natury, szukając przygód. Witam Was bardzo serdecznie, od dłuższego czasu nie nagrywałem <coughs> nic, ponieważ no, jak słyszycie sami, jestem trochę przeziębiony. Nie jestem chory, ale jestem przeziębiony. Mm, walczę z tym, nie poddaję się, bo jak mówią, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Ale to mniejsza z tym. Odcinek, vlog jest o czym innym, tak naprawdę. Bo vlog jest o tym, że <clears throat> na razie odpuszczam z live'ami na TikToku, ponieważ chcę trochę podnieść kanał na, na YouTubie. Chcę podnieść trochę kanał na YouTubie, yy, chociaż do pięćdziesięciu subskrypcji, żeby właśnie tam, na tym kanale na YouTubie Dziki Wędrowca zrobić będzie można live'a. Jak będę mógł robić live'a na tym kanale Dziki Wędrowca, to wtedy będziemy robić bardzo długie live'y i bardzo długie odcinki, gdzie, gdzie niesamowicie, niezmiernie bardzo Was proszę o wsparcie na tego kanału na YouTubie, bo tak jak mówię, jeżeli będziemy mieli pięćdziesiąt <coughs> przepraszam, jeżeli będziemy mieli pięćdziesiąt subskrypcji, to wtedy ten kanał będzie miał możliwość robienia live'ów. A chcę robić dla Was live'y, żebyście byli ze mną dzień i noc. No niestety u nas w górach w Karkonoszach mamy miesiąc, wiecie jaki mamy? <clears throat> Październik, a u nas niestety już śnieg spadł. Raczej no takie można powiedzieć pierwsze opady śniegu, czyli no opady, znaki zimy, że nie, niebawem nadejdzie. Tutaj może w lesie nie widać, ale zobaczcie tam. Tam na dachu y, jest pełno śniegu, nie? Także no jest, jest, jest trochę niefajnie. Zaraz wam pokażę, obrócę wam kamerkę i będziecie widzieć faktycznie, nie? Że yy, obróć kamerę, no i właśnie, to jest ten problem, że nie mogę obrócić kamery. Ale dobra, czego nie zrobię dla was, nie? Zobaczcie, tu na trawę, widzicie? Białe. Pierwsze, pierwsze znaki zimy, że do nas nadchodzi i zaczęło to się od przedwczoraj. Przedwczoraj jak ja wracałem z dziećmi z zakupów, <clears throat> coś tam padało i mówię, no nie, no nie wierzę. Pokrzyżuje moje plany. No i pokrzyżowało, pokrzyżowało moje plany. I to bardzo, dosyć bardzo po, <clears throat> porządnie, bo chciałem robić dla was live'y. Live'y yy, z, z mojej komórki, żeby wam pokazać, jak robię sikierki sobie do biwaka. Raczej sikierki to już mam dla siebie jedną i dla swojego syna. Ale chodzi o to, że chciałbym sobie zrobić swój własny nóż. Ale no niestety nie mam w tej komórce yy, ogrzewania. Kiedyś miałem taki piecyk gazowy, no ale znowu niestety chyba nie domógł, bo nie działał, jak go podłączyłem i oddałem go znajomemu.
Yy, Jezus, ale wieje. Może mnie trochę słabo słyszycie, ale no są oznaki. To są właśnie u nas oznaki zimy, nie? Że nadchodzi. Niby mówią, że w następnym tygodniu ma być cieplej trochę. Trzymam, trzymam e, tych synoptyków za słowo, bo jeżeli się zrobi ciepło, to będę mógł wyjść w las. I chcę wam się też pochwalić nowym moim plecakiem, bardzo nowym. <clears throat> I co z nim będę, co z nim będę miał podczas wyprawy. Także no, jak widzicie, pogoda nie dopisuje. Na, <coughs> na razie zdrówko też nie dopisuje. <clears throat> Jest moja Niunia, jesteś? Chodź. Przywitaj się z nim, zobacz. Widzicie? Mój piękny owczarek. Mój, mój kochany, to jest moja miłość. Kocham tego pieska i nie wyobrażam sobie <clears throat> tego pieska stracić. Jednego już straciłem, Mańka. No i niestety ubolewam o tym, jak go widzę, jego zdjęcie, czy jakiś film nagrany z razem z nim, jak byliśmy na Śnieżce. No to trochę mnie serce boli i łezka się kręci, nie? Wiadomo. Pies to jest najlepszy, najlepszy przyjaciel człowieka. Nie krzywdzi, nie rani. A jak, a jak, a jak zrani, no to no też nie można powiedzieć, że to jego wina. No po prostu jak zrani w postaci takiej, że już odejdzie za tęczowy most, nie? Także no, jeżeli jesteście tego samego zdania co ja, to tak jak mówię, zapraszam was do subskrypcji na YouTubie. Link będzie w komentarzach. I widzimy się do następnego. Pozdrawiam, Dziki Wędrowca. Podążając śladami natury, szukam przygód.